Zróbmy miejsce dla z daleka gości. Bożym dzieciom fyszki w filmie każdego ugości.
Witaj, witaj, Zbawco świata. Witaj, nasz Mesjaszu drogi, który leżysz w stajeneczce, bardzo mały i ubogi. Trzej królowie jadą na stajenkę patrzą, trzej królowie jadą dary dać. Znaleźliśmy wreszcie Boga, choć tak ciężka była droga. Gwiazda nam przewodniczyła i szczęśliwie prowadziła. Trzej królowie jadą na stajenkę patrzą, trzej królowie jadą dary dać.
W moim kraju stąd daleko słyszałem o tobie. Witam ciebie, królu dziecię, urodzony w żłobie. Gwiazda twoja mnie do ciebie prosto prowadziła. Złoto w darze ci przyniosłem, dziecineczko miła.
Ja przyniosłem ci kadzidło, wonne i pachnące, by cię ucieszyć, Dziecię Boże na sianku leżące.
A ode mnie wonna mira dla ciebie zebrana, boś z wielkiego nieba zeszedł, by cierpieć dla nas. Mały Jezus w ciepłej szopie, ciepło śmieje się do dzieci. Zaśpiewamy wam kolędę, niech kolęda świat poleci.
Wielkie cuda w małej szopie, tyle darów, tyle gości. Bogu dzięki i wam dzięki. To prawdziwa noc radości.
Kochani, jasełka już się kończą. Wspólnie pokłoniliśmy się Panu. Zaśpiewali skocznie. Teraz cicho odejdziemy, niech dzieci odpocznie.
Lecz nie smućcie się, że musicie odejść od żłóbeczka. Zabieracie przecież w sercach uśmiech dzieciąteczka. Pachnie lasem w naszym domu, śnieg za oknem pierwszy spadł. Pierwsza gwiazdka po radości znak. Nikt samotny dziś nie będzie, bo kolęda woła nas. Razem z nami zaśpiewajcie tak. Szczęśliwych tylko dni życzymy dzisiaj wam. Miłość mieszka w nas, rozgrzewa serca nam. W niebie tyle gwiazd, tyle co powiedz mi, żyć tak jak ja. Świat w pokoju żył. Wkoło mienią się prezenty, a Mikołaj dwoi się, żeby dzisiaj każdy cieszył się. Z małym księciem tańczy Kasia, miś Puchatek z Basią gra. Jest jak w bajce, gdy świąteczny czas. Szczęśliwych tylko dni życzymy dzisiaj wam. Miłość mieszka w nas, serca Nie tyle gwiazd lecą powiedz i moje tak jak ja, świat pokoju żyć. Życzę darów sto, gdy choinki czas. Wszystko, co najlepsze jest, gwiazdka dla nas ma. Szczęśliwych tylko dni życzymy dzisiaj wam. Miłość mieszka w nas, drzewa serca nam. Szczęśliwych tylko dni życzymy dzisiaj wam. Miłość mieszka w nas, drzewa serca nam. Szczęśliwych tylko dni życzymy dzisiaj wam. Miłość mieszka w nas, drzewa serca nam.